Legiony, czyli najnowsza polska superprodukcja historyczna w reżyserii Dariusza Gajewskiego. Po raz kolejny pojawia się tutaj trend ukazywania polskiej historii na ekranach. I jest to film, którym myślę, że będziemy mogli się pochwalić. Dlaczego? Przede wszystkim warstwa techniczna tego filmu robi niesamowite wrażenie. Zdjęcia są przepiękne, mamy do czynienia z kadrami, scenami zbiorowymi realizowane niemal jak za czasów takich superprodukcji jak Ogniem i Mieczem. Natomiast sporym mankamentem filmu jest sama historia, w której po raz kolejny mamy powielony schemat tego, że kino historyczne opiera się na historii miłosnej. I wątek melodramatyczny bardzo stara się wysunąć na pierwszy plan, co jest wręcz sztuczne. Te sceny z udziałem trójki głównych bohaterów są momentami troszkę sztucznie wydłużone, co jednak tak jakoś bardzo rzuca się w oczy. Ja czasami czekałam, aż będzie w końcu jakaś piękna scena batalistyczna albo przemarsz wojsk, który w takim kadrze robił niesamowite wrażenie. Zrealizowanie tak widowiskowych scen było możliwe dzięki ogromnemu budżetowi, jaki miał film. Mamy do czynienia z przepięknymi plenerami. Zdjęcia były kręcone głównie w Polsce, między innymi w Bieszczadach. I na tym tle tych pięknych zdjęć i pięknej muzyki realizowanej przez Łukasza Pieprzyka mamy opowiadaną historię trójki bohaterów, granych po kolei przez Bartka Gallnera, Sebastiana Fabijańskiego i debiutującą na dużym ekranie Wiktorię Wolańską. Bohater Bartka Gallnera to Tadeusz Zbarski, żołnierz Legionów, jakiegoś też arystokratycznego pochodzenia, nosi sygnet. Sebastian Fabijański gra Józefa Wieżę, dezertera z carskiej armii, a Wiktoria Wolańska wciela się w rolę Oli Tubilewicz, dziewczyny, która walczy z Legionami. To też jest taki atut, że postać kobieca nie jest tą dziewczyną z ogródka, która czekała, aż ułan przyjedzie po nią na białym koniu, tylko jest uczestniczką tej historii, też przeprowadza akcje dywersyjne na rosyjskiej armii, jest taka jedna scena w filmie. Ale to o tym już mówiłam, mamy do czynienia z kolejną sztampową, bardzo melodramatyczną historią, która niestety fabularnie ten film nie wnosi wiele do życia. Warto się wybrać na niego głównie ze względu na tą warstwę wizualną, która robi naprawdę ogromne wrażenie. Ale już sama historia nie jest, no mnie osobiście nie wciągnęła, nie zaangażowała. Zdecydowanie film ma dobrą obsadę, grają w nim tacy aktorzy też jak Mirosław Baka, Piotr Cyrwus, Jan Frycz w roli Piłsudskiego, Antoni Pawlicki i Borys Szyc, którego już można oglądać na wielkim ekranie też w roli Piłsudskiego.
Nie, z trójki głównych bohaterów żaden aktor ani w całym swoim dorobku, ani jego postać w tym filmie nie wzbudziła z mojej zbytniej sympatii. Czy debiut Wiktorii Wolańskiej można uznać za udany? Jest przyzwoity, aczkolwiek widziałam w jej grze kilka mankamentów, takich jak granie z wiecznie przymkniętymi oczami, które bardzo mnie tak sprawiały, że nie wierzyłam do końca w emocje, które próbowała przedstawić jej postać. Natomiast urzekła mnie kreacja Mirosława Baki, który grał jednego z dowódców. Przyznam, że dawno nie widziałam go na ekranie, ale to jest bardzo udany powrót. Ocena filmu. W skali od 1 do 6 dostanie on ode mnie 4. Przede wszystkim za zdjęcia, muzykę i sceny batalistyczne, które są absolutnym majstersztykiem. I właśnie dla nich polecałabym wybrać się na ten film, aczkolwiek nie szukałabym tutaj świeżego powiewu w warstwie fabularnej, gdyż mamy do czynienia ze tradycyjnym melodramatem z wojną w tle. Przyznam, że oczekiwałabym od polskiego kina, żeby kiedyś dali nam taki historię opowiadać głównie przez ich warstwę historyczną, przez losy jednego człowieka, a żeby to już nie były kolejne historie o wojennych miłostkach. Dziękuję, dotrwałeś do końca. Zostaw coś po sobie. Zapraszam też na mojego Instagrama Kultura przy herbacie, link będzie gdzieś na dole. I do zobaczenia w kolejnym filmie.
No i